Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i w przyciskologii się zaczynam gubić, na serio. Więc dobra, wracamy.
Otóż to, po co się zastanawiać, który...
Roż.
Od razu mi się nie spodobał.
Loredo trzyma tu cenne podarunki od miejscowych kupców. Chyba obawia się ataku Iorwetha.
No, to nie wszystko.
Udało mi się też podsłuchać rozmowę komendanta z Shealą. Nie wiem dokładnie, o czym rozmawiali, ale komendant próbuje chyba ubić jakiś interes.
Zobaczymy, co ma do powiedzenia.
I wyrżniesz tylko baby i bachory.
Okej.
No i dobrze. Z bachorów wyrosną wiewiórki, a jak nie będzie bab, to i bachory się skończą.
Już wam mówiłam, że bardzo mi się podoba motyw z 1000 doświadczenia.
Przestańcie bredzić, bo sobie pójdę.
Wchodź, czekają na ciebie.
Odo.
A dokładnie gdzie? Chałupa nie jest mała.
Ty, znaczy się pan to nigdzie nie idzie. Mamy rozkaz wpuścić Wiedźmina i nikogo więcej.
Kurwi syn. Dobra, chcę grać ostro, będziemy grać ostro.
Tylko bez awantur, bo zawołam posiłki.
Nie trzeba. Przekaż Loredo, że zrozumiałem przesłanie.
Bywaj, Roche.
Wiewiórki chędożone. Ja tam bym wiedział, jak zrobić z nimi porządek.
Wejdźmy do środka.
Mądry się odezwał. To zrób, a nie mielisz języka.
Przejścia nie ma.
Okej. Zapiszmy. Ciekawe, czy na dół byśmy się mogli dostać.
Do komendanta?
Zgadza się.
Życzę powodzenia. Chyba jest w podłym humorze.
Dlaczego?
Historia na kiedy indziej i zdecydowanie gdzie indziej.
I wyrżniesz tylko baby i bachory.
Tam. Chodźmy do niego. To tutaj? Hej! Przejścia nie ma.
Wejście tylko za pozwoleniem komendanta.
Dobra.
Zabieraj się stąd.
Znaleźliśmy skrzynki i oddaliśmy list.
Jesteś wreszcie.
Świetnie.
Nie chcieli mnie wpuścić, póki była tu czarodziejka.
Widziałeś ją? Odmalowana jak markietanka na przemarsz wojsk. Czarodziejki myślą, że wszystko im wolno. Słyszałem o tym, co się wydarzyło w Temerii. Wysłano za tobą list gończy. Paskudna sprawa. Ale myślę, że się jakoś dogadamy. Muszę wiedzieć, czego legendarny biały wilk szuka na takim zadupiu. Przecież jestem tutaj prawym.
Szukam mordercy Foltesta.
Tutaj?
Scoia'tael maczali w tym palce. Ich ślady prowadzą do Flotsam.
Masz szczęście, że trafiłeś na Bernarda Loredo. Jeśli mówisz prawdę i Iorweth ma na rękach krew króla, pomogę ci go dopaść.
Co z Vernonem Roche'em? Dlaczego go nie wpuściłeś?
Roche? Wiesz, jaka sława go otacza? Tacy jak on najpierw działają, potem myślą. A gdy działają, z reguły przelewa się krew przypadkowych osób. Mam nadzieję, że jesteś po naszej stronie.
A czyja to strona?
Ludzi z Flotsam, od lat terroryzowanych przez elfich bandytów.
Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Ledwo uszliśmy z życiem ze spotkania z Iorwethem.
Przeklęte wiewiórki zapuszczają się coraz bliżej.
Do rzeczy, komendancie.
Jesteś wiedźminem. Twoim zadaniem jest obrona prostaczków przed potworami. Ja chronię ludzi przed niebezpieczeństwem ukrytym wśród drzew.
Widzę, do czego zmierzasz.
Iorweth nie jest lepszy od potwora, który napada i pożera zbieraczy chrustu. Jest gorszy, bo inteligentniejszy i bardziej okrutny.
Jak możemy go dorwać?
Nie chcę, żebyś go zabił. Nawet ty nie pokonasz całego komanda. Mam pewien pomysł, ale nie będę teraz o tym mówił.
Zakład.
Wiewiórki coś szykują, zapuszczają się coraz bliżej przystani. Podejrzewam, że chcą zaatakować barkę, która cumuje w naszym porcie.
Co jest na barce?
Bandyci, mordercy i gwałciciele. Mają odpłynąć do więzienia w Drakenborgu, jak tylko...
Jak tylko dołączy do nich ich niesławny dowódca. Wisienka na torcie i najwspanialsze trofeum Bernarda Loredo.
Z ust mi to wyjąłeś. Dopóki Iorweth pozostaje na wolności, ludzie, elfy i krasnoludy nie będą w stanie żyć obok siebie bez wzajemnych podejrzeń. Muszę się dowiedzieć, co planują wiewiórki.
A skąd miałbym mieć takie informacje?
Nie doceniasz mnie, Wiedźminie. Może i bywam uprzedzony, ale nie posyłam na sznur niewinnych. Chociaż kiedyś będę musiał coś z nieludźmi zrobić. Weźmy na przykład twojego przyjaciela Zoltana Chiwaja. Kontaktował się z Iorwethem.
Jak ma mi pomóc, skoro nie może wyjść za mury?
Widzisz, Geralt, zaufanie buduje się małymi krokami. Mógłbyś na przykład pomóc nam rozwiązać pewien problem. Potwór rzeczny Kejran zablokował nasz port i ja, to znaczy miasto, traci przez to dochody. Zabij Kejrana, to uznam przestępstwa twoich druhów za odpracowane. Wtedy Zoltan zaprowadzi cię do Iorwetha.
Jestem Wiedźminem. Nie pracuję za darmo.
Ma się rozumieć. Jeśli pomożesz nam w schwytaniu dowódcy Scoia'tael, wypłacę ci okrągłą sumkę z kasy faktorii.
Spróbuję się czegoś dowiedzieć.
Ufam, że przyniesiesz pokój Flotsam, chociaż rozpętujesz burzę gdziekolwiek się pojawisz. Nie zawiedź tego miasteczka, Geralt. Bywaj.
Mhm. Powiem szczerze, że... Nie wszystko, co wybierałam, chciałam wybrać. Zanim sobie pójdziemy dalej, bo pewnie nas ten złapie. Tak, ta rozmowa tak przebiegła nie za bardzo, ponieważ ja nie przepadam za Loredem i chciałabym najchętniej mu uciąć łeb. Ale niestety nie mogę, ponieważ straż jest po jego stronie, a ze strażą sobie już nie poradzę. Chociaż przy odpowiednich warunkach i dobrej strategii. Tak czy inaczej. Zrobiłam to, co zrobiłam. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Nie chcę mu pomagać w żaden sposób. Keirana chcę zabić tylko dlatego, że zagraża ludziom. Nie dlatego, że jemu chcę pomóc. To się na siebie po prostu nakłada. A jeśli przy okazji dostanę za to kasę i oczyszczę
Nie zapomnij swojego żelastwa.
swoich przyjaciół, to będzie dodatkowy. Dla wszystkich w zasięgu działania. No nie, no pułapki podpala. W sumie smaug, nóż do rzucania i możemy pułapkę wrzucić. Dobra. Co teraz? Odszukaj cienia lub na Keirana.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
Cieniokost. Pójdziemy po cieniokost. Jednakowoż ja bym chciałam tak. W szponach szaleństwa odszukaj ruiny szpitala. Używając kartacza zniszcz wszystkie wejścia do tuneli Nekerów. Potrzebuję kartacza. Mogłabym z Cedriciem pogadać. Coś więcej na temat Endriag. Stał się takim utrapieniem, że skąd natury Brennan wydał nagrodę za ich wytępienie. Przyjął zlecenie i stwierdził, że przygotowanie teoretycznie i warto wpierw odzwyczaj Hendrigat. Muszę przeczytać poradnik. Płyta jest za daleko, żeby teraz po nią iść. Do legowiska trolla. Zdobądź receptury to jest kadzideł. To możemy teraz zrobić. Poszukaj zabójcy. Więcej w skrzyni, a jeśli wyruszysz z Flotsam, odszukaj wraki drugiego statku.
Skrzynkę Poczty Królewskiej naszła go myśl, że może ona zawierać tajne informacje przekazywane przez specjalnych gońców. Listy Rojana stanowiłyby ciekawą lekturę, więc nie myśląc wiele, Wiedźmin postanowił zawartość skrzyni. Przede wszystkim jednak nasz bohater wrzucił do skrzyni przesyłkę od kapitana Petry Sile. Mogę wam doradzić, że listy dotarły do adresu i wywołały wielką burzę, ale jest to temat na inną historię. Kejren Cieniokost. To sobie zaraz weźmiemy. A to sobie zaznaczyliśmy. Dobra. Chodźmy teraz po te kadzidła.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Widzieliście to?
Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki?
Zapiszmy.
Wiedźmin?
Zgadza się.
To musisz coś zrobić z tym łajdackim procederem. Zwyrodnialec ze sklepu bezkarnie sprzedaje truciznę.
Myślałem, że to kadzidła.
Kadzidła to tylko przykrywka. Ludzie uzależniają się od tego. Tracą zmysły. Jak po fistechu. Musisz koniecznie doprowadzić do zamknięcia tego sklepu. Jeżeli go zamkniesz, mieszkańcy Flotsam dobrze ci zapłacą.
Porozmawiam z handlarzem.
Okej.
Witam w moim skromnym sklepie.
Czym handlujesz?
Głównie kadzidłami wszelakiego rodzaju. Do medytacji, do odświeżenia, kuchni, medycyny, rytuałów. Czego tylko dusza zapragnie.
Jak będzie miał recepturę. Większe obrażenia. Raz Maliborski. Wiga. Ametystowy pył, skóra. Nie masz nic więcej, tak?
Potrzebuję receptury na jedno z twoich kadzideł.
<laughs> Mam ich tutaj ponad 200.
Chodzi mi o to, które sprzedaje się najlepiej. Mogę nieźle zarobić za recepturę twojego kadzidła. Podobno jest szkodliwe.
Nie może być! Jak dotąd żaden klient nie narzekał, ale receptury nie zdradzę nikomu. <clears throat> Możemy zrobić tak. Dam ci recepturę bardzo podobnego zapachu. Ty dostaniesz nagrodę, a ja zachowam swój sekret.
Zgoda.
Ej, dlaczego nie pozwoliło mi to zmienić? Nie podoba mi się to. I to bardzo.
Coś mi się z myszką podziało. Niefajnego. Okej, pogadajmy z nim.
Witam.
Potrzebuję receptury. Chodzi mi o to, mogę nieźle zarobić.
Nie ma.
Policzę teraz do 5. Jeśli w tym czasie nie dostanę prawdziwej receptury, przywitasz się z jednym z moich przyjaciół na plecach. Raz, dwa,
Chwila. Może się jednak dogadamy.
trzy.
Dobrze, poczekaj. Już ci daję. Masz. Zadowolony?
Dziękuję za twoją pomoc. Lećmy do gościa i oddajmy mu ten recepturę. On tam nawet po ciemku stoi, znaczy w nocy? Nie no, w sumie spoko. A dzięki tej recepturze będziemy mieć następny poziom. Co mi się bardzo podoba. Dzień dobry, proszę pani.
Jak poszło? Zdobyłeś recepturę?
Jasne.
Pokaż.
Oto twoja receptura.
Doskonale. Zanim dostaniesz pieniądze, muszę sprawdzić w laboratorium, czy jest prawdziwa. Wybacz, ale jestem ostrożnym człowiekiem.
Ja też. Oddawaj recepturę.
Dobrze. Pójdziemy więc razem. Będę czekał na ciebie przy bramie wejściowej od strony rynku.
Okej. Z uczonym przy bramie rynku. No chodźmy. W sumie dobrze, że jest ostrożny.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Bardzo cię nurtuje to pytanie, skoro zadajesz je co chwilę. Ale jak już wielokrotnie wcześniej słyszałeś, żrem kaszę. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś.
Gotowy? Tak jak powiedziałem, jestem ostrożny i dobrze ukryłem wejście do mojego laboratorium. Wolałbym, aby tak zostało. Będę zmuszony zasłonić ci oczy.
Tylko żadnych sztuczek. Jeden fałszywy ruch i nie będziesz miał czym otworzyć swoich sekretnych drzwi.
Jeszcze nie oszalałem, żeby z tobą zadzierać. Złap mnie za ramię. Moja pracownia jest tuż, tuż. Prawie jesteśmy. Gruby, teraz!
Patrz, i zaufaj tu człowiekowi. Nieładnie, nieładnie.
Jeszcze raz wybacz. Wiem, że gdybyś zechciał, pokroiłbyś mnie na plastry jak wołową pieczeń. Musiałem się jakoś zabezpieczyć. Chwila cierpliwości i moi pracownicy sprawdzą recepturę. Nawet nie wiesz, jak trudno w dzisiejszych czasach o wykwalifikowanych specjalistów. Za Bleinheima współpracowałem tylko z najlepszymi alchemikami.
Bleinheim? Mam wrażenie, że znam to nazwisko. Ktoś z Flotsam?
Nie, z Wyzimy. Dawne dzieje. Moment, mamy już wyniki.
No.
Wspaniale. Legalny fistech. Cóż to będzie za interes?
Kłamstwo ma krótkie nogi.
Wybacz mi, nie byłem pewien, czy mogę ci ufać. Oto twoja nagroda, w pełni na nią zasłużyłeś. Moi pracownicy cię odprowadzą. Proszę, zasłoń oczy jeszcze raz. Mam nadzieję, że zechcesz z nami współpracować w przyszłości.
Gdybym nie wiedział, że Bleinheim był jednym z przywódców Salamandry, pewnie bym się zgodził.
Cóż, w takim razie będziesz musiał tu pozostać.
Prawda myślicie, że się na to zgodzę? A, poczekamy, aż się rozejdą. By się głupio nie wpakować w walkę z 10 z nich. Ard.
O kurwa! O kurwa!
No. Dasz nie dał mi. Zmarłam. Dobra, trzeba to zrobić trochę inaczej, troszkę szybciej przede wszystkim. Ale niestety, tak czy inaczej. Spróbujemy to sobie zrobić już w następnym odcinku. W tym dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie.